A ja mam moją sowę.
Fajne przywitanie.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku.
Cześć.
Dzisiaj nagrywamy taki nocny challenge. Za 9 minut będzie północ.
Nie, dzisiaj oglądaliśmy, było w tym, gdzie to było? Jezu, jestem śpiąca, głowa mnie boli.
A ja nie, ja nie, ja nie, ja nie, nie.
No to weź powiedz, to powiedz, co ja chciałam powiedzieć, gdzie byliśmy.
A ja nie wiem, co ty chciałeś.
Gdzie byliśmy, powiedz.
A, byliśmy na Starym Mieście.
No i co tam robiliśmy? <laughs> Nie pamiętam.
Oglądaliśmy pokazy fontan. No.
Właśnie tak.
A potem byliśmy na Subwayu.
Właśnie tak.
I widzieliśmy faceta, który pali ogień. <laughs> Faceta, który się tak bawi.
Piję kompocik.
I widzieliśmy takich dwóch typków, którzy się pobili o to, że jeden zrzucił bułkę.
Takie. Nie, to było tak, że oni się o coś tam pokłócili, nie pamiętam.
Bo wiem, bo nie patrz, bo oni wzięli tak, że ten jeden wziął zapiekankę, a ta zapiekanka miała być tego drugiego w kolejce.
Ogólnie praskie klimaty. Jakie... Jesteś jakaś chora? To było tak, że oni się o coś tam pobili, nieważne, praskie klimaty, w ogóle takie... Pff. No i ucierpiało na tym <laughs> dziecko. Takie dziecko, bo one sobie normalnie jadło zapiekankę z grzybami. Nie lubię grzyby. No nieważne. No i <laughs> ona, ta bułka spadła.
Ale ona nie była cała. I było pół.
Już lepiej jakby ta bułka cała spadła.
Ale dobra. No i dzisiaj nagrywamy fasolko challenge, Bimbo challenge i Tic Tac Popcorn challenge.
No nieważne. Taki obrzydliwy challenge. No nieważne, jesteśmy śpiący. No, wybaczcie nam, okej?
Ja jak jestem śpiąca, mam głupawki.
A ja coś takie... Ej, poczekaj, twoja matka idzie.
Śpimy!
Karolina w pośpiechu udaje, że śpi. Okej. Jesteś jakaś nienormalna. Dobra. Dobra, bo 2 minuty zleciały na jakieś coś tam. Pierdziunki.
Ja mam tutaj swoją taką budowlę.
2 minuty.
Mam piłkę i ten.
Cicho bądź. 2 minuty zleciały na jakieś
3.
<laughs> Weź ten łokieć z mojego...
Ale patrz! No, czyli dzisiaj jemy fasolki.
Co?
Czy ty to włączyłaś? Ty jesteś jakaś... No dobra.
Dobra, na początku jemy te trzy.
2 minuty zleciały na jakieś pierdziunki. Więc tak, jest ten kolor, czyli ogórek. Nie powiem, co to jest, bo ona nie wie. Niestety zostało tylko kilka smaków typu ogórek. Wy pewnie wiecie, co to jest, ale nie chcę jej mówić, bo ona wtedy tego nie zje. To jest cynamon. I to jest tyle. <laughs> Ale dlatego, że było tego mało, nie wiem dlaczego.
<laughs>
Mamy jeszcze popcorn Tic Tac.
Tik-tak.
Nie wiem, jak to smakuje. Mój kolega zjadł wszystkie. Właściwie to nie mój kolega. Siedzę z nim na polskim. Nie pozdrawiam go. No nieważne.
Ale mówił, że to obrzydliwe.
Tobie mówił?
<laughs>
Tego nie znasz.
Tobie mówił. <laughs>
Dobra. Jemy?
Zaczynajmy. Jemy te teraz ogórki.
To ja najpierw się napiję.
<laughs> Ja mam wodę, której nie umiem odkręcić.
To ci nic nie da.
Odkręć.
Ty jesteś
A, bo my to ciągle nagrywamy. 4 minuty.
na pierdziunki.
Jemy zielone. Ogórki jemy.
Dobra. Ale nie wiem czemu. Tak po prostu jemy. Tak.
Tak od tak.
Taki vlog obrzydliwość.
Raz, raz, dwa.
O! Vlog obrzydliwości. Nie, nie wiem, jak to nazwiemy.
Raz, dwa, trzy.
O Jezu, to mi się serce <laughs> zrobiło. To jest takie... Wiecie, ten ogórek w ogóle nie smakuje jak ogórek. <laughs> To jest dobre. A i tak kupię.
Przerwa na pitu, pitu, pitu.
Ty masz coś w głowie, pitu, pitu, pitu. Tam, tam, dam, taram. Dobra.
Teraz jemy cynamon.
Cynamon. Ale to nie Boże, ja się boję, boję, Boże, Boże. 3, 4. Ja tego nie rozgryzłam.
A ja rozumiem.
Jak to smakuje?
Jak cynamon.
<laughs>
Ale taki serio, serio cynamon.
A moje smakuje jak kawa.
Serio?
W tym jest smak kawy? Ale to dobre. Nie wiem, ja mam coś z czuciem.
What the hell? Mi się na razie trafiło dobre, jej jedno złe, więc... Jemy dalej. To ty weź tego, a ja sobie...
Nie, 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 nie.
<laughs> Żryj to!
Nie, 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 na pół. Mam tu nożyczki.
Nie przybliżaj się do tej kamery, bo będą mieli ludzie koszmary, kurde. Dam, daram. Po co to wąchać?
Nie, nawet nie wiem, co to jest.
Ej. 3, 4.
Banan. To jest smaczne, to jest banan.
Myślałam, że to zgniłe jajko. <laughs>
Banan, mi smakuje.
Czyli tak naprawdę nie zjadłyśmy nic obrzydliwego. Ale zostało jeszcze ostatnie.
Ja zjadłam. Ja zjadłam cynamon.
Dum, dum, dum.
To jest najgorsze. <laughs>
Dobra.
Wysypujemy.
Po jednym. Mój kolega zjadł 10 naraz za piątaka, ale i tak mu nie dam.
Spoko.
Chyba że on to ogląda.
Cześć, kolego Julki.
To nie jest mój kolega. My się nie lubimy.
Cześć, nie kolego Julki.
Whatever. Się zdziwię, jak mu powiem.
A. Uwaga.
Ten sok jest bardziej niedobry niż te fasolki.
Tylko tak ci się wydaje, bo już te fasolki jem. <laughs> Spoko, ja nie piję. <laughs> To ta piłka. No bo ta piłka się kręci. Raz, dwa, trzy.
Dobra, to są tik-taktowe popcorny. <laughs>
Nie, to są tik-tak popcorn.
Popcornowe. <laughs> Popcornowe tik-taki. Więc jeszcze raz przypomnę. <laughs> Tak, o.
Popcornowe <laughs> tik-taktowe popcorniki.
Teraz lepiej, bo jej nie widać. <laughs> Dobra. Jak widzicie, czasami tak. Uwaga, najnudniejsza część programu. O fu. Ale to TikTok jest niedobre. Nie możemy tego wypluć.
Nie próbujcie tego w domu.
<laughs> Moja mina mogłaby być na jakimś fanpage.
Spadło.
<laughs> Tak, fajnie, udaje, że żygasz.
A mi to wszystko pospadało. Fu, ale to jest... To jest słodko, słono, gorzko.
Nie. Mdłe. <laughs> Najgorsze, co mogło być.
Pa.